Witamy w TermiCo. Dzisiaj zaprezentujemy Państwu serce każdej podtynkowej baterii wannowej czy też prysznicowej firmy Hansgrohe. Jest to uniwersalny element Hansgrohe ibox, numer katalogowy zero osiemnaście zero zero sto osiemdziesiąt. Generalnie mm, opakowanie zawiera sam element plastikowy z wkładkami mosiężnymi. To jest to właśnie serce baterii podtynkowej. Dodatkowo jest instrukcja montażu z uszczelką oraz czterema korkami do zaślepienia, ewentualnie do próby ciśnieniowej i tak dalej. No cóż, zaletą tego elementu jest to, że tutaj możemy wykorzystać, a raczej zamontować dowolny rodzaj baterii wannowej lub prysznicowej, oczywiście w wersji podtynkowej. Może to być bateria mieszaczowa, tradycyjna lub też termostatyczna. Dla Hansgrohe tutaj nie ma to najmniejszego znaczenia. Cóż więcej, no, istotne przy każdej baterii podtynkowej jest to, w jaki sposób hydraulik czy też instalator dokona podłączenia tego elementu do instalacji. Z takich jeszcze najistotniejszych informacji jest to, że tutaj minimalna głębokość osadzenia tego elementu to osiem centymetrów, maksymalnie jedenaście. Podłączenie wody oczywiście z lewej strony ciepła woda, z prawej zimna. W przypadku iBoxa priorytetowym wyjściem jest dolne wyjście, więc jeżeli na przykład hydraulik podłączy nam słuchawkę do tego dolnego wylotu, no to w pierwszej kolejności poleci nam woda ze słuchawki, jeżeli odkręcimy, podniesiemy wajchę w mieszaczu. Jeżeli na odwrót, no to możemy się trochę zdziwić i mieć zimny prysznic. No cóż, polecamy każdemu, kto marzy o nowoczesnej łazience i zamierza właśnie w niej umieścić baterię podtynkową.